Późno się wybiłem, ale powtórka z rozgrywki. Eee, pozwólmy temu przejść. U. Możemy trochę przejść do góry. Ja sobie trochę ściszę. Już mi trochę uszy pękają. Tutaj przeskoczmy na tą linę. E, Okej, tutaj lina nie jest pod prądem, więc możemy spokojnie e, przejść dalej. Au! Co to było? To też jest pod prądem i ja nie mogę. Dobra. I na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. Au! Okej, weźmy sobie apteczkę. I co teraz mam do zrobienia? Eee... Dobra, ale ja na serio się pytam, co teraz mam do zrobienia? Skoro tutaj nic. Eee... Chyba już wiem co. Tutaj jeszcze raz skoczyć. I oczywiście tam na górę. Da się tutaj na przykład na to skoczyć. Wejść do góry też się nie da. O. Czemu tam to jest? Au! To było głupie. Mm.
Wiecie co, ja pomyślę. Na razie yy, to będzie mała tak, taka mała przerwa sobie zrobię, małą przerwę. I za chwilę do was wracam. Na razie. Kolejnej, dalszej części tego e, materiału. Ym, yy, nie wiedziałem jak tam, co dalej w sumie mam zrobić. Yy, ale sądzę, że musimy yy, wrócić na górę. Yy, i po prostu tam yy, z tamtej z tamtej strony yy, coś spróbować zdziałać. Wróćmy się w prawidłową stronę. Jest prąd, czy nie ma? Chyba nie ma. Tak, sądzę. Właściwie mam nadzieję. Nie tu. I... Mm. Niestety, niestety tak to bywa, jak się człowiek śpieszy. E, Okej. Aha, no właśnie. E, nas tutaj... Aha. Dobra, nieważne. E, nas tutaj wy... E, zrespawnowało. Więc spróbujmy to jeszcze raz zrobić. Mm, tyle powinno starczyć. Jestem pewien, czy tutaj może mm, trzeba skoczyć. Tylko jeszcze nie wiem, w jaki sposób. Au, au, au. Apteczki dwie albo jedna. Dobra. Mm. Jeszcze raz. Tutaj trochę jest yy, zabawy z tym, ponieważ trzeba yy, mocno uważać, żeby jednak yy, ten, ten prąd, te kule prądu yy, nas nie poraziły.
Chciałem to przeczekać, ale chyba... I czemu, że... O, tutaj jest znaczka. Ale czemu... Zbierz ją. Czemu się ona tam nie zapała? To mnie zastanawia, no ale dobra. Yy... Nie mogę tego rozwalić. Dwie, jedna apteczka mi została niestety. To jest... O, w tą stronę będzie, <clears throat> myślę, y, odpowiednio. Do góry. Okej. Chwila to jest... Mm, to mogę już? Nie, nie mogę. Okej, czyli już to zrobiłem. Yy, rad jestem z tego. Wiecie, to, co mi to przypomina? To mi przypomina te drzwi z Dead Space'a, kiedy musieliśmy użyć um, spowalniacza czasu. Au. Coś mi F nie działa. Okej. Teraz zadziałał. Co tu mamy? Mamy tarczę, ym, którą Lara teraz zbada.
It's a shield. tenth or eleventh century.
No, czyli dość stara.
Probably recovered with the piece we're looking for. It resembles Lancelot's crest, doesn't it?
It would if the bugger had existed.
Oh, what's this now? It looks like a map. Have a good look and see what you can make of it.
Jak z tarczy ewidentnie, ewidentnie coś jest.
What do you think it's for?
Maybe our knight needed help finding his way home.
Mm.
Or perhaps this piece wasn't all he had.
You think he stashed more of the sword somewhere?
Okej, mam już kontrolę nad bohaterką i apteczka, na szczęście.
Possibly, but the map is useless without a reference point.
Czy coś tu jest? Jakaś znajdźka?
I'll work on it. Going offline.
Splendid.
Albo coś w tym stylu? Nie widzę. Są za to te piekielne drzwi.
Broken today, like the others.
O, udało się. Coś mi F nie zaskakuje. Mhm. Jacyś ludzie.
Aj, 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 aj. Okej, mamy jakąś... O. Um. Czy to na pewno na tym miało polegać? Bo tak trochę... W sumie nie do końca pamiętam. Coś w tę stronę. Eee, tak to jest. Czy coś jest tutaj? Nie sądzę. Mm. Nic tutaj nie widzę. Mm. Nie, kompletnie nie wiem, co teraz mam zrobić. Myślałem, że to da się przesuwać, a... Yy, coś widzę, że nie za bardzo. Dobra, wyjdźmy stąd. Może nas nie trafią. Coś z tej strony może. Widzę, że... Nie. Mamy jakieś... Dobra. Czy amunicja wam się skończyła, czy co? Nie, nie za bardzo. Hmm. Coś, że tutaj się przesuwało tym. Ale jak to się robiło, to...
A number of minor relics were recovered along with the artifact, but the poor fellow couldn't find anyone to help him study them.
Mm.
I empathize. Uh, why their lack of interest?
They were too contemporary for serious study. It seems they date from as recently as the first millennium.
Hmm.
I'm sorry, but am I missing something?
Tylko wolałbym uniknąć tego, by sprawdzać, w jaki sposób się tym
How old exactly is this artifact we're looking for?
Older than you'd think.
sterowało. Ile mam apteczek? Dwie. Byłem pewny, że można tym w jakiś sposób sterować. Dobra, wiecie co, ja sprawdzę, jak to się... Yy, jak to się steruje. Do was wrócę za, za chwilę. Więc trzymajcie się jak na razie i cześć. Dobra. Yy, jesteśmy w samym miejscu co przedtem. Yy, mniej więcej. Yy, ja już z, yy, tam z, sobie po, po kolei sprawdziłem, jak to powinno y, wyglądać. Y, ten etap. Y, I a mianowicie y, faktycznie ta, ta wskazówka u góry y, i, no, w prawym górnym rogu y, jest bardzo przydatna, że nie mówi, żeby przytrzymać te, tego G. To trzeba przytrzymać i a H odpowiada za ciśnięcie. Teraz wystarczy tylko, że te beczki nam posłużą za y, amunicję. Y, I y, jeszcze tylko wycelować potrzeba i wtedy cisnąć y, tą beczką, a to już nie powinien być y, żaden problem. Tyle, że jest... Aha, ale możemy też większe przedmioty. Tym razem go, go bardziej ściśniemy, a nie um, rozerwiemy na strzępy. Dobra, y, wysiadamy. I teraz w sumie nie wiem, co dalej. Mm, coś tu jest. Ma, o, punkt kontrolny właśnie. Ym, musimy się jakoś na tamtą stronę przedostać. Tutaj widzę jakiś mostek, więc sprawdzimy, czy właśnie za pomocą tego urządzenia będzie w stanie go przeciągnąć. Oczywiście, że będziemy.
Yy, jeszcze. Jeszcze trochę. A, za to też. E, dobra. Yy, hmm, to skoczyć czy nie? O, doskoczyłem. Wszystko pięknie, ładnie. Tutaj są granaty. Weźmiemy amunicję. Yy, reszta amunicji jest na dole, więc nie będziemy się fatygować. Yy, dobra, zapomniałem, że tutaj jest. Yy, są te trujące opary. Tu chyba trzeba te y, belki yy, rozwalić. Właśnie tak. Nie, to tutaj. O, tutaj gdzieś. Okej. Mm. Jak, jak już wcześniej mówiłem, sprawiało mi to problem, w sensie przejścia tego, tego etapu z tym, z tym dziwnym urządzeniem. Auć. Tak, okej, pierwszy zgon dzisiaj. W sumie nie w tym nagraniu, ale w tej części nagrania. To nieważne. Anyways. Sprawił mi to problem. Musiałem szukać w poradniku, a i to często okaza-, okazywało się na nic, no. Okazywało się y, mało pomocne. Y, dlatego postanowiłem y, wpisać parę fraz w wyszukiwarkę y, YouTube'a. Y, y, i wyszukać po prostu jakiś poradnik. Mm. Dobra, muszę się pewnie rozpędzić. Sorry za takie y, tutaj dużą ilość y, śmierci z mojej strony, ale dawno nie grałem, nie wpadłem sprawy i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Odrobinę się tłumaczył, usprawiedliwiał. Jak ja to przeszedłem, no? Chwilę to przeszedłem, czy nie? W sumie już nie wiem, nie pamiętam. Yy... Jest, okej. Okay. Um, tutaj chyba już możemy bezpiecznie zejść na dół. Um, Tutaj mamy ewidentnie zablokowaną drogę. Tak. Mm. O kurde, ja tak bezmyślnie marnuję ten karabinek, mam szesnaście naboi. Dobra, yy, przestawię sobie na pistolety, żeby yy, nie marnować amunicji. Okej, scenka się włączyła. Co mam? Kolejne, kolejną elektrownię, a na górze jest Amanda.
Amanda, I'm sorry for what happened, but we can still work together.
There is no we, Lara.
Tak, Lara wyraża skruchę za to, co się stało w przeszłości.
There never was. It was just me down there. Me and this. Do you remember it? I touched it, and it touched me back.
I don't think that was a good thing.
I tamed it then, and made it my own.
Mm. Tak, teraz pewnie... No oczywiście. Yy, Amanda
Amanda!
A little friendlier than it was in Paraiso, isn't it?
prezentuje moc swojego znaleziska,
I taught it how to fetch.
You're mad! It killed our friends, Amanda, and it almost killed us!
materializując jakiegoś
And it saved my life once I mastered it.
potwora. Aha, to jest ten potwór, który był wtedy yy, w misji, kiedy byliśmy na tych wykopaliskach.
It's all about a broader perception. I'd stay away from it if I were you, though. It can still be a little touchy.
To właśnie Amanda w tym czasie... A, yy,
Stay out of its way, Lara. I will control it.
no, została uwięziona i teoretycznie zginęła.
So anything its way.
Yy, dobra, teraz szybciej tutaj granatami granaty używało. K chyba. Tak, to był, to była litera K. Ale coś mi nie wychodzi. Aha. Po co jest ta maszyna? Dobra, użyjmy sobie apteczki. I sprawdź.
I'm mad if I was you. It's not gonna like that.
Co tu trzeba?
Stop it, Lara.
O właśnie, i teraz co?
Stop interfering. There's no other way to retrieve the artifact.
Ja...
What have you done?
Hmm. Nie wiem.
Now really, Lara, get out of the way!
Coś... Ua. Zasilanie padło. Yy. Znaczy dowiadujemy się, że jeżeli będziemy... O, nie można przesuwać, nacisnąć. Yy. Tak on traci swoją moc. Tutaj coś może trzeba zrobić. Okej. Okay. Ewidentnie o to chodzi. Wracamy szybciutko do naszego yy, super działka.
Nie będziemy się z tobą męczyć, po prostu cię przytrzymamy i wrzucimy. Tutaj. Yy, dobra. Gdzie jest następny bezpiecznik? Tutaj. Szybko do niego podejdziemy. I drugie ramię jest już yy, odsunięte. Yy, więc zostały hmm, dwa. Nie wiem w sumie. Okej, kolejne. Z tego co tutaj widzę, zostało tylko jedno. Tylko teraz muszę się rozejrzeć. Au. Muszę się rozejrzeć, gdzie ono jest. To tutaj. Dobra. Au. Chodź no. On jest. Teraz y, tutaj jest włączony, tak? Był ostatni? Oczywiście to był ostatni. Nie mam po za cholery co, nie wiem za cholerę co ja zrobiłem tam w tym momencie.
What do I need to do to get it out of there?
Ale...
I...
A widzicie.
I haven't got a clue. I know a little about Tesla technology, but this place is
Tutaj przed nim uciekniemy. Hmm. Użyjmy apteczki. Wejdźmy tu. Wejdźmy, <laughs> powiedziałem. Dobra, chyba już wiem. Chyba już wiem, co trzeba zrobić. A, no musimy wycelować w ten kawałek. No. Hmm. Myślałem, że tak się da. No ale zaraz sprawdzimy.
Knock back those Tesla nodes! The big metal sphere! That'll complete the circuit.
No. Te metalowe kule, no. Żeś mi wskazówkę dał. Chyba, że o to chodzi. Zaraz to sprawdzimy. Chyba, że mu o te chodzi. Albo o te. Dobra. Wypierniczaj stąd. Wbrew pozorom to jest całkiem trudne. Nie, wsiadaj. I trzeba zrobić pewnie tak. Tu. Tu. Teraz pewnie cztery. Tak. I teraz musimy włączyć.
This must be the experiment that blasted those scientists fifty years ago.
Wziąć.
You've got to pull out the artifact from the focal point before it happens again.
No. Myślałem, że już będę wiedział. Niestety się przeliczyłem. Jest. Dobra. Tu trzeba było po prostu dobrze wycelować. Tak, tutaj hmm, ewidentnie coś zepsuliśmy. Zapewne to zaraz wybuchnie, więc radzę ci, Lara, spadać stąd.
Damn, you're lucky. You know that, right?
I'd like to think some skill was involved. Did Alistair have any luck with the map I sent?
I'm back. You're not going to believe where this leads.
Oh, you're going to find me extremely credulous today.
Cornwall.
As in, take the M five to the A thirty in Cornwall.
As the crow drives.
Well then, let's see who can get there first.
Okej. No, nareszcie yy, przesz-, yy, przeszliśmy to. Czas ukończenia godzina dwie minuty, prawie trzy. Yy, nagrody, no... Hmm, nic nie wymaksowałem, ale parę zebrałem, to nie jest moim priorytetem, żeby yy, jakoś wymaksować tą, yy, tą dziedzinę tej gry. Tak, Kazachstan ukończony. Projekt Karbonek. Okej. Okay.
No, to, to był Kazachstan. Trochę mi to zajęło w sensie czasowym ukończenie tej misji. Ale dotrwałem. Mam nadzieję, że wy też dotrwaliście. Okej. Nie wiem zupełnie, ile nam zostało misji do końca. Mam nadzieję, że niewiele. Tak, ale nie będę już się tutaj rozwodził, więc po prostu się z wami pożegnam. Jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, zostawcie komentarz, ocencie, łapki w górę mile widziane. I co, do następnego odcinka. Na razie.